Dzisiaj zapraszam do obejrzenia kolejnej perełki na wynajem w luksusowej lokalizacji sąsiadującej z parkiem Łazienki Królewskie. Tym razem to nowocześnie zaprojektowany apartament w kondominium przy ulicy Parkowej. Garść niezbędnych informacji technicznych. Powierzchnia mieszkania to 134 m2 i zlokalizowane jest ono na trzecim piętrze. Posiada dwie sypialnie, w tym master z łazienką i garderobą, przestrzenny i doskonale doświetlony salon z aneksem kuchennym i, co najważniejsze, wystrój. Nowoczesny i bezpretensjonalny z najwyższej jakości naturalnych materiałów. Podobają się Państwu te ponadczasowe wnętrza? Zapraszam na prezentację.